Wierzę w Boga, ale nie chodzę do kościoła. Wierzę w Boga, ale zazwyczaj szukam Go tutaj. Wierzę w Boga, ale nie po drodze mi z księżmi. I wierzę w Boga i wciąż Go poszukuję, bo przecież jest wszędzie. No tak, wierzę w Boga, ale nie chodzę do kościoła. Nie wiem, nigdy nie zadawałem sobie tego pytania. Naturalnie poszukuję transcendencji, ale poziom kazań jest dyskwalifikujący. Wierzę, nie wierzę, w Kościół czy nie w Kościół, co to ma za znaczenie? Często postrzegamy współczesny Kościół z jego obrzędami i instytucjami jako coś odległego od Jezusa, cudotwórcy, charyzmatyka, rewolucjonisty społecznego. I mówimy, nie taki Kościół zaplanował sobie Jezus. To ciekawe, że Jezus, choć krytykuje faryzeuszów i uczonych w prawie za wiele, sam jest człowiekiem niezmiernie religijnym. Pochodzi z religijnej rodziny, jego rodzice składają przypisane przez prawo ofiary w świątyni. Sam Jezus co piątek chodzi do synagogi, a co roku udaje się na pielgrzymkę do Jerozolimy. Mało tego, kiedy uzdrawia trędowatego z jego choroby, wysyła go do kapłanów, żeby to oni stwierdzili jego oczyszczenie. Co to wszystko oznacza? Jezus po prostu jest przekonany o tym, że w świątyni i w narodzie izraelskim mieszka sam Bóg. Zresztą, kiedy przychodzi jako 12-letni chłopak do świątyni, mówi: pozwólcie mi przebywać w domu mojego ojca. Ale dzieje się coś niesamowitego. Z czasem Jezus zaczyna mówić apostołom i uczniom, że to w nich, w ich wspólnocie teraz przebywa Bóg. Są wspólnotą nowego przymierza. Jezus mówi: Kościół to ja. Nie można wierzyć w Boga, a nie wierzyć Bogu. Nie można wierzyć w Boga, a nie wierzyć temu, co On mówi. A Jezus mówi wyraźnie: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I dalej obiecuje Piotrowi, że na nim jako na skale zbuduje swój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I to, co Piotr zwiąże na ziemi, będzie związane i w niebie, a co rozwiąże na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie.
Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Ja wierzę, że Kościół to jest moja matka, w którym spotkałem żywego Boga i chciałbym, aby to doświadczenie stało się udziałem każdego człowieka. Na czym właściwie polega fenomen Królestwa Bożego, które, czy tego chcemy, czy nie, istnieje i wciąż się rozwija?